Kochani, witamy Was w naszej pięknej piwniczce. Jeszcze nie jest dokończona, ale już przyjemnie jest tutaj siedzieć i niebawem pokażemy Wam, jak ona pięknie wygląda, jak tutaj ją odnowiliśmy. Póki co mamy tu już stanowisko robocze, o czym zawsze marzyliśmy, żeby nie trzeba było tych wszystkich pięknych przetworów z piwniczki nosić do góry, do kuchni. Możemy tutaj robić te ważne zadania, które tak lubimy, a dzisiaj właśnie będziemy przelewać z dużych słojów octy, ostatnie octy, które zostały zrobione w zeszłym roku i wino wytrawne, które nastawiliśmy w połowie października. Mamy dzisiaj do przelania ocet winogronowy. Jak tutaj się przyjrzymy, to ma piękną matkę octową. Ona tak przez ten słój połyskuje. I mamy też, o jeszcze <clears throat> po transporcie nie zostały te taśmy, e, to zabezpieczenie zdjęte, ale jak sobie teraz tutaj popatrzymy, może tak obrócę słój, to też widać, jaka piękna matka octowa jest w tym occie jabłkowym. I zacznę od octu jabłkowego. Ocet idzie u nas w bardzo dużych ilościach. Chyba będziesz musiał, kochanie, mi pomóc to odkręcić. Dobrze. Piękna matka octowa. Najpierw trzeba ją będzie zdjąć do słoiczka. Tu mam jeden słoik pełen matek octowych, jabłkowych. Oprócz tego jest tutaj też matka octowa z octów yy, winnych, to potem ją dołożę. Jest matka octowa też z octów z nasturcji. Ten ocet jest bardzo, bardzo mocny w smaku aromatycznym, więc do matki octowej idzie nowy słoik. Już niedługo, za kilka miesięcy znów będzie ten czas, kiedy, kiedy będzie można robić octy, a będziemy takich słojów potrzebować mnóstwo, bo jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo drzewek owocowych. Najlepiej matkę octową wyjąć po prostu ręcznie.
Uwielbiam ten moment. Chlub. No i troszeczkę trzeba będzie za chwilę tutaj dolać octu, chociaż ona jest zatopiona w occie, ale troszeczkę dolejemy. Nie wiem, czy nie będzie znów potrzebna, kochanie, twoja pomoc. Ocet pięknie się wyklarował. Ćwiczenia jak na siłowni. Trochę tutaj dolejemy. Zamykam matkę octową. Jeżeli nie macie swojej matki octowej, to bez niej i tak wyjdzie ocet. Ja też kiedyś nie miałam matki octowej. Teraz w zasadzie każdy ocet się udaje, bo wkładam kawałek matki octowej i ocet się piękny robi. Ale dawniej też tej matki octowej nie miałam. I teraz to, co ostatnio też dostałam od męża, czyli te super fajne butelki z takimi specjalnymi końcóweczkami, dzięki którym fajnie ten ocet się dozuje. Zaraz zrobimy naklejki. Zobaczymy, jak to działa. Proszę. Nie chluśnie nam, tak jak na przykład z takiej dużej butli. Bardzo fajnie się to nalewa. Czyli mamy jedną buteleczkę do octu jabłkowego, a drugą do octu winnego. Ale że tych octów jest bardzo, bardzo dużo, no to trzeba po prostu poprzelewać do innych butelek i odstawić na półkę. Ja, ja osobiście bardzo właśnie lubię, kiedy octy, oleje są w bardzo ładnych butelkach. Co prawda na taką dużą ilość octu nie mam aż tak dużo pięknych butelek, ale dzięki sklepowi superbutelki kropka p l na pewno się to zmieni, bo tam, jak wiecie, jest to nasz ulubiony sklep. Można kupić wiele wspaniałych butelek.
Jest? Jest i to taka duża.
Wydaje mi się, że jest kolejna, trzecia matka octowa. Słuchajcie, przed chwilą wyjęłam jeszcze jedną, drugą, a teraz jest trzecia matka octowa. <laughs>
Jaka piękna.
Wiecie, jak to było? W occie zrobiła się matka octowa, a potem była przeprowadzka. A jak...
A i ona spadła na dół.
I ona wtedy spadła na dół. I dzięki temu jest więcej matek octowych. Czyli niekoniecznie musi się zrobić w occie. Dobrze? Dobrze, dobrze. Jedna matka octowa. Często jest tak, że jest ich po prostu kilka. Starczy butelek czy jeszcze?
No.
Wiesz co, to jak jeszcze jedna chyba butelka.
Wydaje się tych octów dużo, ale tak naprawdę na cały rok to jest akurat, ponieważ my codziennie, codziennie pijemy co najmniej dwa, czasami trzy razy dziennie ocet. Zawsze przed posiłkiem.
Teraz ocet czerwony i matka octowa najpierw. Cieńsza niż z białego octu. Trochę naleję, żeby było więcej tu, żeby matka octowa była cała zakryta. Mm. Ten ocet też jest pysznym octem. No i zlewamy tak samo jak zlewaliśmy biały, jabłkowy. I też najpierw do butelki. Widzisz dobrze? Tyle wystarczy. I to powędruje, te dwa octy powędrują bezpośrednio do kuchni.
A te pozostałe octy to poproszę Ciebie, kochanie, żebyś tu zlał, a ja przygotuję karteczki, żeby wiedzieć, jaki to ocet. Oczywiście wystarczy ocet odkręcić i powąchać, ale ja mam taką zasadę, że octów jabłkowych nie oznaczam. Natomiast jeżeli są w takich ciemnych butelkach pozostałe rodzaje octów, no to piszę, jakie to są octy. Jeżeli nie ma żadnej nalepki, to wiadomo, że to jest ocet jabłkowy. I teraz jeszcze napisy. Ocet winny. Te wszystkie piękne akcesoria, łącznie z tymi nalepkami, możecie kupić właśnie w sklepie superbutelki kropka p l. Prosto? Mniej więcej?
Może być.
Może być.
Bardzo ładne te naklejki są.
Bardzo ładne i mają kilka różnych kształtów. Bardzo je lubię. A teraz powiedz mi, kochanie, bo zbliża się Dzień Zakochanych, zbliżają się walentynki. I co ty byś chciał dostać na walentynki?
Już pokazuję.
Wino.
<laughs> Mamy jedną butelkę do wina. Chciałbym mieć jesz- jeszcze cztery.
Taką butlę. Takie piękne butle chciałbyś mieć, tak?
Tak.
Tak. Czyli ja tak, muszę zrobić w takim razie <laughs> dla Krzysia zakupy na superbutelki kropka p l, ale wiesz co, jeżeli ty chcesz takie cztery, bo będziesz robił wino, to ja myślę, że takich wielkich butli powinniśmy mieć jeszcze przynajmniej z dziesięć. Zważywszy na to, że mamy ponad trzydzieści drzewek owocowych i w przeważającej ilości są to jabłonki, więc wyobrażasz sobie, ile będzie octu?
Poczekaj, poczekaj. Octu octem, ale ile będzie wina? Ja chcę na wino te baniaki.
No tak, czyli jakaś część baniaków jest na wino dla ciebie, a jakaś część musi być na ocet dla mnie.
No tak.
No właśnie, czyli potrzeba tego bardzo, bardzo dużo. Dobrze, ja się bardzo cieszę z tych butelek, które właśnie dostałam od Krzysia i mamy ocet jabłkowy i mamy ocet winny. To powędruje do kuchni.
Teraz będziemy zlewać wino. Dobrze. Mamy zlane octy wino. Może teraz wina spróbujemy, bo robiliśmy y, grzańca, ale z wina, które było w balonie, a tutaj spróbujemy z tego pięknego słoja.
Proszę bardzo, ty pierwszy. W balonie. Muszę przyznać, że to wino z, w balonie było bardzo klarowne. Już było bardzo klarowne. Nie wiem, czy ono było wcześniej nastawione, czy w tym podobnym czasie.
Możliwe.
To jest, mm. jeszcze potrzebuje trochę czasu, żeby się wyklarować. Ale smakowo jest równie, równie dobre.
Bardzo smaczne, prawda? Inne jest aniżeli te takie słodkie, ciężkie wina domowe, których ja nie lubię, a to mi bardzo smakuje.
Równie dobre. Pamiętam, jak e, <clears throat> robiliśmy to wino, wtedy też był nagrany film e, i mówiliśmy o tym, że dajemy połowę cukru, czyli połowę zalecanego, tak, zalecanej ilości cukru.
Mhm. Połowę zalecanej ilości cukru. Mhm.
I dużo komentarzy było, że nie, wino nie wyjdzie, cukier trzeba dosypać. I też mieliśmy już dosypywać, ale ja spróbowałem to wino i mówię, kurczę, nie, ono naprawdę jest bardzo dobre.
Tak, mieliśmy takie wątpliwości, tak. Mhm.
I faktycznie, no to wino wyszło. No, co tu dużo mówić.
Co tu dużo mówić. Naprawdę jest bardzo dobre. Kochani, trzeba realizować swoje marzenia. Tak jak mówiliśmy, my zawsze marzyliśmy o takiej piwniczce, do, w której jest czysto, w której jest ładnie, w której można sobie posiedzieć, a nie taka jakaś okropna, zapyziała piwnica, do której człowiek idzie i tylko coś tam sięgnąć i boi się, żeby nie dotknąć tego czy tamtego, żeby nie, właśnie, żeby nie wyjść w pajęczynach albo brudnym.
Mhm. Pajęczyny.
I te swoje marzenia zrealizowaliśmy. Też bardzo lubimy te wszystkie piękne słoiki i butelki. I teraz zbliża się kolejne święto, zbliżają się walentynki i można sobie wzajemnie robić prezenty, albo można sobie po prostu zrobić prezent, bo dlaczego by nie? Jest wiele osób, które na przykład są same, bez partnera, a robią sobie prezenty z różnych okazji i walentynki też są bardzo dobrym, dobrą okazją. I tam możemy kupić w tym naszym ulubionym sklepie superbutelki kropka p l jest specjalna oferta walentynkowa, gdzie są różne serduszka, nalepki, słoiki czy butelki właśnie z takimi okolicznościowymi nadrukami. A poza tą ofertą walentynkową to są właśnie te piękne słoje, co my żeśmy do, tych, do tego akurat słoja uszyli szelki, bo <laughs> słój jest bardzo ciężki, jak jest wypełniony, ale jest przepięknym słojem. Mamy takich słojów kilka w różnych wielkościach. Serdecznie Wam polecamy do wina, do octów. Gąsiory, w których można właśnie, ja myślę, że te gąsiory postawimy tutaj, kochanie, do góry I one będą nam bardzo ładnie zdobiły szafki.
Na górze.
No i te piękne buteleczki z dozownikami, które zaraz weźmiemy do kuchni. E, naklejki, e, na których możemy napisać, co jest w danej butelce. Są flamastry takie, którymi można pisać po butelkach. W opisie do filmu będzie link. Kliknijcie na ten link i poznajcie superbutelki kropka p l. To jest link afiliacyjny, to znaczy, że jeżeli zrobicie zakupy, my dostaniemy za te zakupy drobną prowizję, a co za tym idzie, nasze koty i inne zwierzęta będą miały więcej jedzenia i lepsze jedzenie.
A moim marzeniem jeszcze jest, żeby te butelki zastąpić właśnie jakąś serią butelek z tego naszego sklepu.
Może pooglądamy, zobaczymy właśnie, jakie są takie większe butelki. Myślę, że zadbamy również o to, żeby nie tylko tutaj było czysto, schludnie, ładnie, żeby nam się podobało, ale żeby na przykład nakrętki wszystkie były takie same, nie każda z innej parafii, albo właśnie, żeby te wszystkie butelki, których potrze-, potrzebujemy w ogromnych ilościach, żeby właśnie były wszystkie jednakowe albo z tej samej serii.
No właśnie.
Jeszcze będziemy się widzieć i słyszeć do walentynek, ale póki co to życzymy Wam dużo, dużo miłości.
Dużo miłości.